Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do filmiku z tunelu. E, powiem wam, e, musimy zrobić przegląd tuneli. E, dawno nic nie było, ostatni filmik chyba był, jakśmy sadzili pomidorki, więc teraz zrobimy sobie przegląd, e, co tu w tym tunelu jest, co tu rośnie, co się przyjęło, co się nie przyjęło, co zdechło, co nie zdechło, e, jak wyglądają pomidorki, e, papryki. No oczywiście nie nasadziłem całego tunelu pomidorów, no nie, nie udało mi się tak nasadzić całego tunelu pomidorów. Mam pół tunelu pomidorów, nareszcie posadziłem, można powiedzieć sobie, sobie sałatę, tak? Zrobiłem sobie dużo, dużo sałaty. No i co? I chcielibyście to pewnie widzieć. No powiem wam tak, mamy datę jedenastego czerwca, jedziemy z tym tunelem, mamy pierwszy tunel, bo mam dwa, e, trzy na sześć albo dwa coś na sześć. Taki, taki, taki tunel, nie wiem, czy będzie widać, nie będzie widać. Taki tunel za mną, tam trochę tego jest, więc tak to mniej więcej wygląda. Z tunelu, o tunelu może nie będę mówił, zajmiemy się tym, co jest w środku. Idziemy do tych pomidorków. Ustawiamy się od wejścia. Dobra, jedziemy. Powiem wam, jak słońce zajdzie, całkowicie mi obraz zmienia. Tutaj zerkniemy sobie od pomidorków. Jak widzicie, pół tunelu mamy pomidorki. Tutaj jeszcze jest parę. A tam już mamy nasadzoną sałatę, tak? Mogłem dalej ciągnąć te pomidorki, no ale po prostu tyle kupiłem, tyle zrobiłem. Mamy tutaj maskotkę, olepolkę i chyba kmicica. Takie, tak mi się wydaje. I coś, coś jeszcze tam, coś, coś jednego, ale nie wiem, co to jest w sumie za pomidor. Jakiś chyba taki po prostu był w migratisie, dostałem coś i tak jest tutaj wsadzone. No tak to wygląda. Pomidorki tutaj. Ja mam maskotkę, tak? Dużo osób mówi, jakie tyczki do maskotki, co tam z maskotką, ona się rozkłada, leży na ziemi. Ja wiem, że maskotka to pomidor, który rozkłada się w dół. Zobaczcie, u mnie nawet widzę, że ślimaki łaziły już mi po drzewku. Nie obrywałem żadnych wilków, czy tam czego, czy tam gałęzi, nic. Tak jak był wsadzony, tak ten pomidor rośnie. Owoce, zobaczcie, owoce jeszcze nawet nie zapylałem niczym. Owoce są, są pozawiązywane na gałązkach, widzę dość, dość fajnie. Wypuszczają praktycznie na każdych tutaj gałązce są owoce.
Więc co tu obrywać? Nie ma nic obrywać. Ten pomidor jak będzie maksymalnie, to do tyle dorośnie. Jak się mu uda, a jak nie, to on już większy nie będzie. On się już będzie rozkładał, tak? On się już będzie rozkładał. Możliwe, że później tylko e, tu jest główna gałęź, tak? I ona już się zakończyła, tak? Ona się zakończyła. Ona teraz tu będzie wypuszczać jakąś gałąź. Możliwe, że to będzie trzeba urwać, ale to jest główna gałąź. Tutaj od dołu będą wychodzić następne, tak jak widzicie. Wychodzą następne, trochę chwastów mamy niewyplewionych, bo ja tu nie plewię. Po prostu podlewamy. Tu jest następna i tego nie urywam. Niech se rośnie. To będzie kolejna główna gałąź, która rośnie od dołu, tak? Ta gałąź urosła, ona się zakończyła. Ona nie będzie rosła aż wam do nieba, tylko one się zakończą. No i teraz, jak widzicie, pod wpływem ciężarów ona może była, była taka, tak? Była taka i pod wpływem ciężarów idzie w dół. Temu ja ją przywiążę tutaj. Ta jeszcze bardziej poszła w dół, widzicie? Ja sobie krzaczek przywiążę tu. Te gałęzie się ogną. A jak widzicie, tutaj są duże liście. Te duże liście na pewno zostaną oberwane, które wiszą na wiaderku. I choć ta gałąź, ta gałąź już by pomału była na ziemi, to by było dno ziemi. Ta jak puści kwiaty, ona będzie na ziemi, tak? A że u mnie jest na wiadereczku jakieś dwadzieścia centymetrów wysokości, ta gałąź może spokojnie wisieć i ona nie będzie na ziemi, tak? Nie będą tego tak choroby chytać, nie będą gniły pomidorki od ziemi, bo tu jest wilgoć, tu widzicie, woda się leje, wszystko tutaj jest. Nie będą tak gniły, więc dlatego wyżej. Sadziłem, jak wam kiedyś jak mówiłem w pierwszym filmiku, we wiaderkach, nie sprawdziło się. Wiaderko ma dno ucięte i on, ten pomidor, może se tam iść do dołu, tam se brać składniki pokarmowe, jak to przerośnie, może iść do dołu, może się tam rozrastywać. Więc tak ma elegancko. Więc taki jest, myślę, najlepszy sposób na pomidora maskotkę lub donica wisząca, ale wiadomo, donica jest mała i trzeba fest nawozić, fest podlewać, bo braknie mu ziemi roz dwa. Tutaj, tu jest na pewno kmicic, chyba kmi-, kmicic albo promyk. Nie, kmicic, chyba kmicic. Tutaj kmicic się już zawiązują. Tutaj jakieś owocki się zawiązują, widzę, fajne. Tak, widzicie, on po kształcie, on nie będzie okrągły, tylko będzie podłużny. Więc takie bardziej, pod, takie bardziej takie pomidorki będą. Tam jest na pewno Ola Polka, bo to już, wiecie, jak już się parę lat sadzi, to już się po pokroju poznaje. Nie jest bardzo krzaczasty, raczej jeden, dwa gałęzie do góry i tyle. Ale no tego trzeba wiązać, bo on się lubi łamać, tak? Tutaj idziemy dalej. Ten już mi się tutaj wywinął. Ten nie był przywiązany. Tak, widzicie, muszę przywiązać, bo już się mi tutaj wypuszcza do góry. Już się zaczyna krzywić pomidorki. Więc tyczki są wbite, ale nie powiązane jeszcze, więc muszę powiązać te pomidorki. Tutaj mamy Olę Polkę. Tutaj mamy... Tutaj jest chyba ten... Albo to jest ten jeden inny pomidor.
To jest chyba ten jeden krzaczek innego pomidora. Widzicie? Tak mi się wydaje, bo mam jeden krzaczek właśnie, co takie pomidorki są inne. Jakieś tu inne pomidorki się zawiązują. To jest ten krzaczek jednego innego pomidorka, którego tutaj mam. Nie wiem, co to za pomidorek, ale jakiś wczesny, bo pomidorki już są znacznie duże. Zobaczcie, tutaj mamy kolejną maskotkę. Zobaczcie, ile tu jest pomidorków nachytanych na tym. Bardzo dużo, więc pomidorki tak wyglądają. Myślę, że radzą sobie dosyć fajnie. E, powiem wam tak, z oprysków żadnego środka grzybowego nic nie dostały. Nic nie dostały. Gnojówka ze wszystkiego, czyli mniszek lekarski, mlecz, pokrzywa, wszystko razem wmieszane i gnojówkę dostają. E, co dostały? Dostały nawiezienie biohumusem. Dostały biohumusa i są sypane mączką bazaltową. E, po prostu posypuję po nich po górze mączką bazaltową. Już się mi też kończy. Jeszcze może raz posypię i nie będzie. Mączką bazaltową. No i tyle, tyle co tu dostają chyba z nawozu. Więcej nic nie dostały, chyba że przy, oprócz tego co przy sadzeniu, tak? Tak, oprócz tego. Przejdźmy do sałaty. Pierwsza sałata została posadzona tutaj z tej strony. Zobaczcie, tutaj sobie posadziłem sałatę ładnie. Już się mi tutaj pochytała. Fajnie, już widać, że zaczyna, zaczyna rosnąć. Było miejsce, więc zrobiłem sałatę. Tutaj mam ananasy. Nie wiem, czy mi coś z nich będzie. To one już mają chyba drugi rok, już rozsadzałem. Stare padły, nowe rosną, więc zobaczymy, czy się coś chytnie w ogóle z nich. Na razie stoją w miejscu, tak jak je wsadziłem, tak stoją, więc nie wiem, co im nie pasuje. Sałata tutaj sobie w tunelu rośnie. Tu jak widzicie na ślimaczki, bo tutaj zobaczcie sobie z tej strony. Tu gdzieś mamy sałatę. Tuśmy mieli chyba sałatę. Zostało tyle z sałaty po ślimaczkach. Tutaj jeszcze nam nie doszły, ale te blisko kraja tutaj tunelu wszystkie są objedzone. Więc nakarmiłem ślimaczki. No. Tak wygląda pierwszy tunel. No i wchodzimy do drugiego tunelu. Co my tu mamy? Hmm. Tutaj mamy już dużo popikowanej sałaty, jak widzicie. Znów możecie zobaczyć sałatę. Mamy tam dużo sałaty popikowanej. Na obrzeżach są papryczki, wsadziłem sobie. Tu są te, co dokupywałem. Tak, może jak jeszcze uda coś się kupić, to może jeszcze wsadzimy gdzieś. Tutaj mamy jakieś roślinki. Tutaj przejdziemy dalej. Tutaj mamy liść laurowy. Ładnie puszcza młode listki, będą do zrywania. Widzicie, jak fajnie puszcza młode listki. Tutaj wysadziłem jakieś, tutaj mam sałatę w sumie do pikowania, już dość duża.
Tutaj wysadziłem jakieś pomidorki. Widzę, że coś fajnie wyrosło, więc popikujemy, może będą w późniejszym czasie. Tutaj rzodkiewka, ale widzę, że już zaczyna zakwitać. Jeszcze wczoraj nie kwitła. Dzisiaj już została ciepła i zakwitła. I tu mamy rzodkieweczkę. Miałem e, chyba żółtą. Teraz wam pokażę. O, tutaj jest żółtą rzodkieweczkę. Dosyć fajna, fajnie rosła. Czekaj, oplewimy ją. Zobaczcie, tutaj żółta rzodkieweczka. Więc fajna. Tutaj była biała, ale ona widzę coś, coś zakwitła zamiast, zamiast urosnąć, to ona zakwitła. Zobaczcie, ona jakieś coś chyba za sucho, nie za bardzo urosły. Nie za bardzo urosły, a już zaczęły kwitnąć. Więc to mi się nie podoba, ona idzie do wyrwania, bo z tego nic nie będzie. Jak zakwitła, po prostu nic, chyba za ciepło po prostu miała. Albo za mało wody, więc posadzę drugą partię, a tą po prostu wyrwiemy. Przejdziemy z drugiej strony. Tutaj mi rosną małe arbuziki. No coś puściło, coś puściło. Będziemy ich za chwilę wsadzać, żeby ruszyło. Tutaj mamy sałatę, już taką już większą. Miałem tu wysiane ogórki, ale przyjęło się tylko, widzicie, tutaj jedna, tutaj parę i tutaj już parę, co sobie się dźwigło fajnie. Tutaj mam sałatę już do wyrwania i tutaj też już do wyrwania dwie. A tutaj mamy pierwszy egzemplarz papryk, które już dosyć fajnie rosną, już zawiązują, już zaczynają zawiązywać owoce, ale widzę, że coś się tu zaczyna dziać z liściami. Ciekawe, czy nie mają gdzieś mszycy. Wiecie, nie, za, za, nie zawsze ją dobrze widać. E, tu jak widzicie, e, pierwsze kwiatki zostały oberwane. Nie wiem, czy to tam dobrze widać, widzicie? Pierwsze kwiatki zostały oberwane, żeby się umiała ta papryka dobrze rozkrzewić. Więc e, powiem wam, no w tym roku jakoś słabo mi rośnie, słabo rośnie ta papryka. Tam widać brak nawozu, tamte dwie widać brak nawozu, bo są jasne, tak? Są bardzo jasne. Albo ich coś wcina, podgryza, albo coś, nie wiem. Te są fajne, ciemne, ale słabo rosną, słabo rosną. Możliwe, że za mało wody, bo też nie podlewam dziennie. Tak to nie wiem, drugi, trzeci dzień podlewam, więc nie mają też za dużo wody. No krzewią się fajnie, bo zobaczcie, ta, ta jest tutaj. Ładnie się na trzy rozkrzewiła, puściła fajnie. Tu powinien być ten kwiatek urwany. O, ten tu kwiatuszek ze środka urwany, żeby te dwa tutaj mogły sobie fajnie rosnąć. Więc to zrobimy. No, wsadziłem pod każdy, <laughs> no prawie pod każdy krzaczek wsadziłem sałatę. Bo tak sobie pomyślałem, sałata urośnie szybciej niż papryka, więc myślę, że miałem sałatę jeszcze też do doniczki wsadziłem. Chcę zobaczyć, jak to wyjdzie.
Jest pół doniczki piasku i na górze jest trochę kompostu. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie w tym rosło. Nie wiem, czy się wam dokopię, żeby wam to pokazać. O, nie, nie dokopię się tam do piasku, ale jest tak, z tyle piasku jest na dole. Po prostu sam piasek dałem i, i ziemię, bo nie miałem tyle kompostu, więc wypełniłem to. No i tak to wygląda. No trochę tutaj jest, można by było więcej posadzić. No, tamte pomidorki na pewno wlecą w ten pierwszy tunel, gdzie tam jest miejsce, wsadzimy. Jak się mi uda na przykład jeszcze gdzieś papryki dostać, wsadzimy między te sałaty papryk, nasadzimy i niech te papryki sobie tutaj rosną między tymi, pa, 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 między tymi sałatami. Sałaty się tak wyrwie za dwa tygodnie, myślę, się je wyrwie, więc papryki będą miały dużo miejsca. Papryka teraz droga, więc trzeba więcej nasadzić. Tam jest sałata, te pomidory znikną, to się tam zrobi pasek rzodkiewki znów. Sałata zniknie, to się znów zrobi pasek sałaty. Muszę porozsadzać, nie wiem, posadzę coś na zewnątrz, żeby tak szybko nie, nie ten, nie dojrzewała, nie, raczej nie, nie rosła tak szybko, tylko na zewnątrz sobie będzie wolniej rosła. Więc tak, tak to wygląda, tak to u mnie wygląda mój drugi tunel. No i co wam tu więcej powiedzieć? No tak wygląda w moich tunelach, tak w tym roku mam tunele zagospodarowane. No może nie tak e, całkowicie e, na pełno, na ten dałoby się więcej pomidorków, wszystkiego. No ale niestety e, chyba pięć złotych za pomidorka to troszkę tam wyniosło. Nie pięć i chyba cztery za paprykę dawałem akurat. Więc też tego nie mogłem naraz nakupić. To tak się to tak trafia, że musimy wszystko naraz nakupić. Tak to u mnie wyszło, więc kupiłem tyle, ile mogłem kupić, tyle sobie pokupywałem, więc tyle posadziłem. Może teraz już tak pomidorków się nie sadzi, więc może będą gdzieś tańsze, może jeszcze dostanę, jak jeszcze gdzieś na sklepach zostały, to może dostanę i dosadzę. Jak widzicie, mam prowizoryczne drzwi w tym tunelu zrobione. Tam u góry jest dwie deski zbite i po prostu rozwija się, bo moje drzwi się rozpadły, więc musiałem coś wykombinować. Powiem wam, w miarę się sprawdza, ale od paru dni jest tak ciepło, że po prostu tego nie zamykam. Nawet na noc jest taki skoki temperatur, że po prostu nie zamykam tego, zostawiam to otwarte, niech się tam wietrzy. Niekiedy jak jest w dzień zimno, to zamknę jedną stronę, ale za bardzo tego nie zamykam, żeby nie, że ja po prostu nie jestem w stanie tego z rana zawsze otworzyć. A jak to otwieram niekiedy o tam dziewiątej, to jest tak gorąco, że wszystko jest przygwiędnięte, więc nie zamykam, zostawiam to otwarte. Niech, niech się to tak wietrzy. W dzień, powiem też, jest fajny przewiew, bo są, bo drzwi są naprawdę duże z dwóch stron, więc jest przewiew, że cały tunel wietrzy. Nie ma do góry wysoko, bo tu jest jakieś trzydzieści dwadzieścia centymetrów jeszcze nad tym tylko. I to ciepło po prostu jest całe wywiewane z tego tunelu, tak? Nie jest tam tak ciepło.
I to może temu też działa, że ja nie mam na ten czas zwijania się liści, tak? Na pomidorkach nie ma, nie ma takiego czegoś zwijania się liści u mnie. Po prostu no nie mam takich temperatur, skoków temperatur w tunelu, tak? Jest, cały czas jest chłodniej, tak? Nie jest tak ciepło, tylko jest chłodniej. No dobra, nie będziemy nic więcej gadać yy, o tych tunelach. Macie przegląd, jak to u mnie wygląda. Jak się Wam filmik podobał, łapka w górę, komentarze mile widziane, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć Wam!